A tutaj mamy Parillę. Parilla Corsa z 56 roku. 26 koni z pojemności 250. Motocykl opływowy. 56 rok. Starszy niż ja. Widziałem. No widziałem, już filmowałem nawet, jak jeżdżę. Chodzę, chodzę, nie wiem, kiedy mi się przestało nagrywać. Indian, 31 rok. Też legendarna marka. Pięknie zachowany, ten nie jest odrestaurowany. Ciekawy ma zawieszenie z przodu. Ma resor piórowy u góry i ten resor piórowy jest elementem zawieszenia wahacza. Tutaj ma wahacz pchany. Ciekawy, ciekawy pomysł. Rzędowa czwórka. Scott Sprint Special z 23 roku. Tutaj Triumph ładnie obudowany, taki elegancki. To lata 58 rok. Maci, tutaj mamy jeszcze jednego Triumpha. 67 Triumph Bonneville.
Supposedly. Well, this is him. This is him very expensive. And in 1938, helped all the Hollywood stars get
Dopracowanie tych wszystkich szczegółów jest niesamowite. Wtedy to były dzieła sztuki. No teraz też we współczesnych motocyklach to też wszystko jest pięknie zrobione, tylko że po prostu inaczej i bardziej nam się podoba ta klasyka. A tutaj Aermacchi Chimera, włoski motocykl z roku 60.
And then washing machines inside or outside of the room. So notice all these things.
Kto tu sobie zasłużył na takie miejsce indywidualne?
They're actually, they clear this floor out now.
Honda z 65 roku motorowa.
I did Mercedes down there.
Gilera.
Mercedes brought in people from literally all over the country and some old some folks before they came here. And he got some people in the museum.
Indian z 46 roku.
Four open bars up here, two bars down on the third floor, another bar somewhere, and food.
And I was standing up to a reader, if you will, on the fifth floor, and and several people said the same exact words.
Caterpillar.
I am awesome. You know, I mean, who knew? See, yeah, pretty neat bike. Who knew? Yeah, and that's pretty unique bike back there. This, I think this is the Caterpillar, like the bucket, the shovel, see the teeth down here. <laughs>
Caterpillar wygląda, jakby był no, spychaczem, no ale o to chodziło właśnie. Orange County Choppers, Caterpillar Bike. Orange County Choppers to ich znacie może z telewizji. 150 koni ma ten motocykl. I rurę wydechową jak spychacz.
This is the 1925, whatever that is, Bormland, Czechoslovakia. This is the family mobile here. You put two folks here, two folks over there, you know, and go out for a drive. And again, 1925. Think what life was like in 1925. And that's actually, as ugly as it is, that's <laughs> original, some of the original colors you could get. These colors, yellow, red and yellow, red and yellow and black, or yellow and green. So this is the old, as far as I know, this is the oldest surviving example of this bike. The earliest version of this bike.
Everything right?
Yes. And thank you. 90, this is a living museum. 98% of the bikes in this museum can be running within an hour. You got to put oil and gas in them, maybe put a battery in them, get them going, but 98% can run.
Czteroosobowy motocykl czeski.
And some of them are replicas that don't run at all.
Dwójkę dzieci się do balkonika wrzucało, tata z mamą. Tutaj z 20 lat motocykl. 25. Bommerland. I 60 mil na godzinę, 600 pojemności, 20 koni i 100 km na godzinę można było jechać na takiej konstrukcji.
Maszyna, jak się patrzy.
I kolory oryginalne, tak były malowane.
A, padła.
Alcyon Alcyonette 30 lat. No to Czesi lepsze robili niż Francuzi jednak motocykl, ale jaki ma resor z przodu, popatrz. No nie ma szans, żebyśmy te wszystkie 5 pięter, a to jeszcze samochody są, no ale jak można tu wyjść stąd w połowie?
No, tu trzeba przyjechać na 2 tygodnie. <laughs> I wsiąść tu i oglądać.
Harley Davidson Captain America to jest z filmu replika motocykla, który był w filmie Easy Rider.
The Maybach and Daimler, Mercedes.
Niemiecki motocykl czterosuwowy, 2,5 konia, 1500 pojemności, 2,5 konia.
That was their first vehicle that they did. And it was built to be four-wheel thing. And this is a replica, obviously. And it was to show off their new gasoline engine that could be used for mobility in 1885. Again, it was set back then. And one of the jokes I heard the other day said, I consider this the first Mercedes.
Replika motocykla Maybacha Daimlera.
Because it's four wheels and it was gasoline powered vehicle. So, but then there's this kind of discussion: was this the first motorcycle?
Replika
Was this the first motorcycle?
pierwszego motocykla, jaki powstał na świecie w ogóle.
This is 1867, and notice this old and it's steam powered.
1902 Staffe.
They're also sitting on the speed.
Tak to zaczynało, tak to wyglądało na początku.
And you see the bike piston here.
Teraz mamy trzykołowe motocykle, ale tu mamy z 1912 roku Wall Wally Car, Wall Cycle Car, brytyjski pojazd. Ni to motocykl, ni to samochód.
And again,
Harley Davidson American z 1912, napędzany pasem skórzanym.
glorified fan belt there and leather strapping that one drive. And they had
Harley Davidson z 1913 roku.
and
Indian z 1905. Indian z 1912. Indian z 14. Indian z 14. Indian Scout z 22. Indian z 24. Wielki Wódz. Yale z 13 roku z wózkiem. Tu się drugi wózek zmieścił jeszcze. Indian z 26. Emblem z 1911 roku też paskiem napędzany. Jakie fajne koło pasowe miał. I na kole też skóra. Harley Davidson. A tu Harley Davidson z bryczką, ale jak fajnie właśnie skonstruowałem, że motocykl był motocyklem, a bryczkę się doczepiało tutaj i w bryczce dwie osoby mogły jeszcze jechać. No pomysł bardzo fajny. Nie wiem jak, aha, no to tym się człowiek nie pochylał jadąc na boki, tylko skręcał jak samochód.
915 rok.
Różne pomysły ludzie mieli wtedy. Tutaj też właśnie z lat nastych 1908, 1929, tam
A ten 8.
1912, jaka kierownica fajna.
Aha.
Kroker. No, maszerujemy dalej, bo tu piękny Harley.
24 rok.
Wszystkie te motocykle są fantastyczne. Prawdę mówiąc, to można by poświęcić godzinny program na temat każdego z tych motocykli. Sears, tak jak mówiłem przedtem, o ile się to nagrało, Sears sprzedawał wszystko, narzędzia, garnki, lodówki, całe domy kompletne w Searsie można było zamówić i przywieźli do domu wagonem kolejowym i się składało ten dom. No właśnie też sprzedawali motocykle takie jak ten 1919 rower napędzający oponkę. Velocette KTT MK8 brytyjski. Tam taki Norton, tutaj AJS. Muszę niestety szybciej przechodzić, bo w życiu nie zdążę. Moto Guzzi. Tu jest piękny Triumph Daytona. Kawasaki. DKW. DKW piękna, no ale ta DKW piękna. DKW 20 koni, 250 pojemności. Niemiecki z 35 roku, czyli przedwojenny oczywiście. Tutaj są motocykle głównie wyścigowe. Yamaha, Honda. Japońskie, szczerze mówiąc, to Kawasaki. To chyba uciekamy. Tam jest jakieś BMW, Ducati. Tu są ciekawsze. Tu są ciekawsze motocykle. Tu jest BMW, Norton.
Ducati z tyłu. No ale chyba uciekamy stąd. Tu Harley Davidson. Bimota, też marka. No już parę razy mówiłem o legendarnych markach, no ale to są marki mojego dzieciństwa. To są motocykle, o których marzyłem, jak byłem dzieckiem, oglądając jakieś katalogi, gazety. No bo nie marzyłem, żeby posiadać taki motocykl. Ducati z 73. Yamaha, Harley Davidson KR 750. Tutaj jakieś Yamahy. Italjet, Chrysler, Suzuki. No tu coś ciekawego, Jawa. Czarne na czerwonym jedzie po zielonym. Co to jest? Murzyn na Jawie jedzie po trawie. Jawa z 70 roku. 70 koni z pojemności 350. Widziałem. Kawasaki, Yamaha. MZ-ka. Tu jest jakaś MZ-ka jeszcze.
Tak.
Tutaj Ducati.
Tu sobie przeczytaj sobie.
Ciekawa historia z tym Ducati, że na wyścigu w Daytona
Daytona 200. Engine failure. Na lap before the race was temporary. Na jedno okrążenie do końca mu silnik wysiadł. I during, jak mieli downtime, jak nie jechali, bo coś się tam z oponami działo, to jemu wymienili silnik za ten czas.
pierwszy raz w historii właśnie ktoś wygrał na motocyklu, że w czasie jednego wyścigu używał dwóch silników, bo pod sam koniec wyścigu był jakiś problem z oponami, więc wyścig był zatrzymany, wszyscy zjechali do boksów i w tym czasie wymienili mu szybko silnik. Jak silnik wznowili, to on wszystkich wyprzedził z nowym silnikiem i odniósł zwycięstwo na tym motocyklu. Nie wiem, czy to nie było oszukiwanie. Może dwa silniki miał. A Laverda, następna legendarna marka nieistniejąca, to ten pomarańczowy. A ja tu aż się boję iść po tych konstrukcjach, no ale
Ja prawdę mówiąc też.
O, jaki tutaj rząd motocykli wisi fajny. Po prostu tych motocykli. Gdyby jeden był taki motocykl, to by człowiek mógł godzinę go oglądać, przyglądać się mu, podziwiać. A tak to jest tak jak z piękną kobietą. No jak się ma jedną piękną kobietę, to człowiek patrzy i podziwia jak w obraz.
Jak w obraz.
A jak tak jest 1000 pięknych kobiet, tak te róże małego księcia, to po prostu... Psi.
Ale słuchaj, może mińmy jedno piętro i chodźmy ten.
Nie, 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 musimy, bo tutaj mamy od lat 60. do dzisiaj.
Więc szybciutko przejdziemy.
Misiu, ale to na każdym piętrze jest tak do dzisiaj, bo tam były i współczesne, i stare.
No, szybciutko przejdziemy. Tylko takiego BMW zobaczymy.